Witam ponownie na kolejnym filmiku. Tydzień temu omawialiśmy, jak się wymawia złączone samogłoski E I, czyli E po holendersku, również znane jako krótkie E. Jeśli jeszcze nie oglądaliście tego filmiku, to zapraszam do obejrzenia go na naszej stronie. Dzisiejszy filmik pokaże Wam, jak się wymawia złączone samogłoski I J, razem E, również znane jako długie E. Wymowa tego E nie różni się niczym od tego krótkiego E, który omawialiśmy w poprzednim tygodniu. Posłuchajcie zresztą sami. Zaczniemy w takim razie standardowo od pokazania przykładowych słów po lewej stronie. Pierwsze słowo het ijs. Het ijs. Lód. Drugie słowo kijken. Kijken. Patrzeć. Trzecie słowo de prijs. De prijs. Nagroda. Czwarte słowo gelijk. Gelijk. Równy. Możemy również powiedzieć tegelijkertijd, a to oznacza w tym samym czasie. Piąte słowo het ontbijt. Het ontbijt. Śniadanie. Ostatnie słowo na dziś snijden. Snijden. Kroić, tnąć lub ciąć. Spójrzmy zatem teraz na prawą stronę, by móc zobaczyć, jak się te słowa używa w kontekście. Powtórzę raz w normalnym tempie, a później w wolnym tempie, byście mogli razem ze mną poćwiczyć. Zdanie pierwsze. In de zomer gaan wij meer ijs eten. In de zomer gaan wij meer ijs eten. W lecie będziemy jeść więcej lodów. Zdanie drugie. Dit weekend gaan wij naar de bioscoop om een film te kijken. Dit weekend gaan wij naar de bioscoop om een film te kijken. W ten weekend idziemy do kina, aby obejrzeć film. Zdanie trzecie. Als ik win, dan krijg ik de hoofdprijs. Als ik win, dan krijg ik de hoofdprijs. Jak wygram, to dostanę nagrodę główną. Zdanie czwarte. Wij zijn gelijk. Wij zijn gelijk. Jesteśmy sobie równi. Zdanie piąte. Tijdens het ontbijt eet ik brood. Tijdens het ontbijt eet ik brood.
Podczas śniadania jem chleb. Ostatnie zdanie. Eerst kook ik het water en daarna ga ik de wortels snijden. Eerst kook ik het water en daarna ga ik de wortels snijden. Najpierw gotuję wodę, a potem kroję marchewkę. Dziękuję bardzo za Waszą uwagę i wytrwałość. To już było wszystko na dziś. Pamiętajcie, że najlepszy efekt osiągniemy, ćwicząc regularnie i powtarzając na głos. Jeśli Wam się podobało, to zapraszam do lajkowania i udostępniania. Fijne dag verder en tot de volgende keer!